Proszę Państwa, zaczął się mecz Rumunia, coś tam. W każdym razie Rumuni w knajpach właśnie tak kibicują, kibicują. I widać w każdej knajpie po prostu szaleństwo. Szaleństwo, jeszcze raz szaleństwo. Po prostu szaleństwo. Jesteśmy w Bukareszcie w trakcie meczu. Przyjechaliśmy na mecz. Więc w sumie jest atrakcja. Widzicie? Słyszymy cały czas owacje, co by się tu nie działo. Mundial w Rumunii. Z grupą, która jeszcze nie odpadła, tak jak Polska ostatnia.
În fața ucrainenilor și cu o partidă foarte complicată în fața Belgiei. Era normal să fie așa. Era o incertitudine cu belgienii, știm,
Rumunii kibicują dzielnie.
A făcut tot ce
I sława Wielkiej Rumunii. Oby mieli dobry wynik. Atmosfera jest gorąca, bo jest ciepło. Zobaczcie, wszyscy w koszulkach reprezentacji żółtych, dzieci z wszystkich stron. Tak jest w Bukareszcie. Naprawdę atmosfera jest gorąco. Telewizja Pro TV. Jakieś tutaj telewizje. No niesamowicie to wygląda. Niesamowicie. Zwłaszcza jak jest mundial. Euro mundial, Euro mundial. Naprawdę. A tu widzicie, są takie para leci chłodząca, nie? Krzyczą, krzyczą, krzyczą. Naprawdę jest atmosfera. Prawie był gol, ale nie było. Bo takie krzyki były, jakby nie było. Z Bukaresztu Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce.